Przed mną znajduje się ZTE Blade A75. I dzisiaj chciałbym pokazać, jak ustawić budzik. Zacznij od uruchomienia aplikacji Zegar i stuknij w budzik w lewym dolnym rogu. Teraz użyj tego plusa na dole po środku i tutaj dostosuj swój nowy alarm według własnych upodobań. Ustaw godzinę. Wybierz jedną z opcji powtarzania raz, dni robocze lub niestandardowo, a w przypadku wyboru niestandardowego kliknij dni tygodnia, które chcesz wybrać. Następnie wybierz zapisz. Teraz stuknij w drzemkę i wyłącz lub włącz ją za pomocą tego przełącznika. Możesz również dostosować ją, wybierając, ile minut będzie trwała i ile razy się powtórzy. Wróć, naciśnij dźwięk alarmu, a tutaj, stukając w muzykę, możesz wybrać dowolną piosenkę ze swojego smartfona, klikając na nią i ustawić ją, wybierając OK. Możesz również kliknąć na jeden z tych dźwięków i teraz kliknij na ten przełącznik obok wibracji podczas działania, aby ją wyłączyć lub włączyć. Naciśnij etykieta, wpisz cokolwiek chcesz i wybierz OK. Aby zapisać swój alarm, użyj tego znaku wyboru w prawym górnym rogu. Aby go wyłączyć lub włączyć, użyj tego przełącznika obok i wybierz jedną z tych opcji. Jeśli chcesz go edytować, kliknij na niego, wprowadź zmiany i ponownie naciśnij ten znak wyboru. Aby go usunąć, przytrzymaj go, wybierz usuń i potwierdź swój wybór w wyskakującym okienku. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Cześć!